Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam MINI Cooper trzydrzwiowy z 2018 roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany pojazd to MINI Cooper, czyli silnik 1.5, 136 koni z automatyczną skrzynią biegów. Posiada 16-calowe obręcze aluminiowe w kolorze czarnym. W kolorze czarnym również są lusterka i dach, a samochód jest lakierowany w kolorze Pepper White. Jest to egzemplarz po faceliftingu, a więc tylne światła przypominają flagę brytyjską. A zaglądając do środka widzimy fotele z tapicerką materiałową, dodatki wnętrza jaśniejsze. Jest również nawigacja, ekran dotykowy, klimatyzacja automatyczna dwusferowa. A przebieg naszego samochodu to 17 416 km. Tylna kanapa posiada mocowania na foteliki Isofix. Takie mocowanie jest również na fotelu pasażera z przodu. Pod podłogą bagażnika również trochę miejsca i zestaw pod podłogą. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego 204. Zapraszam również do kontaktu z doradcami oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.